Adolf Hitler, kanclerz Rzeszy Niemieckiej od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku rozpoczyna wojnę ze Związkiem Sowieckim. Jej celem jest zdobycie przestrzeni życiowej dla narodu niemieckiego. Heinrich Himmler, Reichsführer S S, główny architekt wojny rasowej rozpętanej przez Hitlera. Wojna, którą Hitler rozpoczął pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, była nowym typem wojny. Hitler zresztą to powiedział wręcz na kilka dni przed jej rozpoczęciem. dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w, Ober, wobec, w Obersalzbergu, występując przed najwyższymi dowódcami niemieckiej armii, powiedział wprost, że w tej wojnie nie chodzi o dotarcie do pewnej linii, a więc o zajęcie pewnego terytorium, tak jak w dotychczasowych wojnach. W tej wojnie chodzi o zniszczenie siły żywej. W różnych wersjach zapisanych tej, tego, tego wystąpienia, no bo świadkowie zapisali te, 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 te słowa, mówi się nawet o tym, że Hitler wzywał do mordowania kobiet i dzieci. Mówił wręcz, nawiązywał wręcz do zagłady Ormian, zwracając uwagę, że kto, kto dziś pamięta o zagładzie Ormian, a więc użył słowa, że w tej wojnie będzie mu chodziło o zagładę Polski.
Zagłada, ale to jest jednak wyraz chyba, który zazwyczaj jest kojarzony z innym ludobójczym przedsięwzięciem państwa niemieckiego w czasie drugiej wojny światowej. Niektórzy nawet twierdzą, że w cudzysłowie oczywiście, że jest to wyraz zastrzeżony, ale jeżeli rzeczywiście prześledzić ciąg,
Ale on dotyczy też przecież obywateli polskich, tak? Czy w tym znaczeniu, czy w innym, to To on dotyczy obywateli polskich, bo, bo, bo dotyczy obywateli polskich pochodzenia żydowskiego.
Bezwzględnie tak. Zresztą zwróćmy,
Z naszej perspektywy ważne jest to, że to są obywatele polscy, prawda?
zwróćmy uwagę, że też kontekst czasowy tej wypowiedzi Hitlera z dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był istotny, bo już do samolotu wchodził minister spraw zagranicznych Rzeszy Joachim von Ribbentrop, żeby polecieć do Moskwy i tam podpisać w obecności Stalina pakt, który rzeczywiście powinien, jak już wcześniej mówiłeś, nazywać się Hitler-Stalin, który, można powiedzieć, otwierał wrota szeroko, żeby te plany, o których mówił Hitler do swoich generałów, zrealizować.
Tak.
I tu rzeczywiście ciąg wydarzeń, które mamy, z którymi mamy do czynienia po pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na ziemiach polskich za sprawą agresji niemieckiej, potwierdza, że mieliśmy do czynienia z systematycznie zaplanowanym i realizowanym planem zagłady Polski.
Tak, bo to jest wojna nowego typu, bo zaraz za żołnierzami Wehrmachtu idą specjalne jednostki, tak zwane Einsatzgruppen, jednostki kierowane przez szefa S S, Reichsführera S S Himmlera i jego najbliższego współpracownika Reinharda Heydricha, które, no właściwie trzeba tak powiedzieć, to one dokonują woli i realizują prawdziwą wolę e, Hitlera, bo przypomnijmy, bo one dobrze, doskonale rozumieją, tu nie chodzi o to, żeby zająć jakieś terytorium i żeby dojść do jakiejś linii. To ma Wehrmacht dojść do tej linii, ale prawdziwą robotę i prawdziwą wojnę, wojnę rasową realizują owe Einsatzgruppen, czyli S S, przy współpracy e, członków mniejszości niemieckiej w Polsce, które, którzy są formowani w tak zwany Selbstschutz.
No nie tylko ta y, współpraca reprezentantów mniejszości niemieckiej w Polsce też objawiała się w wielkiej pomocy przy redagowaniu list proskrypcyjnych, czyli list osób do likwidacji.
Ale to jest początek.
No ale oni przychodzą, Einsatzgruppen przychodzą już z gotowymi listami.
Bo przypomnijmy, jak już to musimy się troszeczkę cofnąć, bo kiedy mówimy o tak zwanych listach proskrypcyjnych, które powstają w trakcie przygotowań do wojny, to decyzja o ich powstaniu zapada latem, w, w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Powstaje specjalna komórka w S S, która jest upoważniona do, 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 do tworzenia tych list, a te listy mają na celu co?
Likwidację przede wszystkim polskich elit, szeroko rozumianych. Mniej więcej w tym samym czasie, mówimy lipiec, sierpień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, dopinane są na konferencjach w obecności Reinharda Heydricha wszelkie szczegóły operacyjne związane z planowaną akcją Tannenberg, czyli akcją likwidacji polskich elit politycznych, intelektualnych, gospodarczych, duchownych na ziemiach Wielkopolski, do której wkracza Wehrmacht pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I to rzeczywiście jest systematycznie wykonywane, ta ludobójcza akcja już w pierwszych dniach września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Zresztą w tej akcji także biorą jednostki, biorą udział jednostki rycerskiego Wehrmachtu.
No ale jednocześnie coś podobne działania dokonują się na, na terenie Pomorza i mamy do czynienia z tak zwaną zbrodnią pomorską.
I tutaj dochodzi na przełomie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego czterdziestego roku, tylko w tym okupowanym przez Niemców i wcielonym bezpośrednio do Rzeszy, podobnie jak Wielkopolska, województwie pomorskim, iście z hekatombą polskiej inteligencji. Ginie około czterdziestu tysięcy reprezentantów polskich elit. Ważne jest, żeby pamiętać o, twu, o tych dwóch kwestiach, że ginie polska elita.
Ale przypomnijmy, one, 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 one nie giną wskutek działań wojennych.
Nie, to jest,
Działania wojenne e, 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 Wehrmacht zrobił swoje, wchodzą esesmani z Selbstschutzem i mordują, bo to też musimy to powiedzieć, mordują również kobiety i dzieci. Dokładnie tak, jak to zaplanował Hitler. Nie tylko mężczyzn.
no proszę,
My mamy masę różnych świadectw o tym, że po prostu mordowano całe rodziny i mamy również świadectwa wstrząśniętych żołnierzy niemieckich, którzy na początku, ja, ja, ja czytałem, ja mam takie świadectwa, którzy, to, to jest pewien rodzaj rozrywki, tak, że żołnierze Wehrmachtu, dowiedziawszy się o tym, na przykład jest taka, tak, takie świadectwo żołnierza Wehrmachtu, który się Kluge nazywa, ze Świecia. Żołnierze Wehrmachtu, kompania Wehrmachtu dowiaduje się, że będą rozstrzeliwania Polaków na, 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 na cmentarzu i oni w niedzielę w wolnej chwili idą sobie obserwu- i obserwują, e, tak, obserwują, jak w rowach kobiety z dziećmi klękają i są, za, i są mordowani przez S S i Selbstschutz strzałem w tył głowy.
jak wyjazd na safari.
To są wstrząsające, wstrząsające zapisy, bo to o, ci żołnierze niemieccy mówią wręcz, że widzą pryskające, pryskającą krew, mózgi tych mordowanych ludzi.
Tak, i to o tym trzeba pamiętać, nie tylko o tych no, przykładach konkretnych tego bestialstwa, ale fakt przede wszystkim jest taki podstawowy, że ludobójstwo na okupowanych ziemiach polskich dzieje się od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a więc zanim państwo niemieckie przystąpi do realizacji tak zwanego ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej, czyli, czyli rozpędzenia machiny ludobójstwa skierowanego przeciwko Żydom, oczywiście też obywatelom Rzeczypospolitej pochodzenia żydowskiego, ale nie tylko, ale te sceny, te dramatyczne sceny, kiedy tłum rozebranych do naga ludzi stoi przed grobami wykopanymi, rowami wykopanymi w lesie i są masowo rozstrzeliwani. My te widoki zazwyczaj kojarzymy z takimi strasznymi miejscami jak Babi Jar, Ponary, gdzie od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku niemieckie oddziały mordowały masowo ludność żydowską. Tymczasem to po raz pierwszy miało miejsce w Lasach Piaśnickich pod Wejherowem, gdzie ginęła właśnie polska inteligencja pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Tak, ale też przyznajmy to, że nowoczesna czy współczesna tak, historiografia Holokaustu ten, ten, czynnik, ten czynnik uwzględnia i, i o tym pisze Dawid Cezarani. Ta książka jest dostępna, monografia Holokaustu, bardzo polecamy ją, bo to jest wybitna książka. Dawid Cezarani w tej książce mówi wprost, że e, ta zbrodnia pomorska, czy w ogóle ta, ta, te, te, te zbrodnie dokonane na Polakach w pierwszych miesiącach tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku były takim laboratorium, czymś w rodzaju laboratorium, gdzie Niemcy uczyli się mordować i likwidować na wielką skalę mężczyzn, kobiety i dzieci. To było laboratorium Holokaustu, to był wstęp do Holokaustu.
No, trzeba się przyzwyczaić do mordowania niewinnych, bezbronnych ludzi i ten Rubikon, tak to określmy, był wtedy właśnie przekraczany od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Całą tą akcją już po upadku Polski, dalszych stadiów eksterminacji głównie polskich elit, zajmował się i koordynował Reichsführer S S Heinrich Himmler, który siódmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został mianowany przez Hitlera na stanowisko komisarza Rzeszy do spraw umacniania Niemczyzny na wschodzie i w tych komórkach podporządkowanych Himmlerowi też powstał, powstało szereg ekspertyz pisanych przez doktorów i profesorów w mundurach S S, które zbiorczo nazywa się Generalnym Planem Wschodnim i który, którego akcją pilotażową była tak zwana Akcją Zamość.
Ale tak, ale zanim dojdziemy do akcji Zamość, no jednak musimy powiedzieć kilka, kilka słów o, o Holokauście, tak, o wymordowaniu obywateli polskich żydowskiego pochodzenia. W trakcie wojny, w trakcie całej wojny Niemcy zamordowali trzy, prawie trzy miliony polskich Żydów. Chyba, no bo tak mniej więcej z tej populacji żydowskiej to się w różnych krajach, ale tak mniej więcej około dziesięć procent ludzi zachowało swoje życie, czyli to była, no, to była, to była ogromna hekatomba. To było najpierw to, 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 to mordowanie polskich Żydów polegało na tym, że oni zostali spędzani do, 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 do gett. I potem, gdy, mm, przypomnijmy też o tym, tak, no bo hitlerowcy nie od razu chcieli wszystkich zamordować. No Żydów mordowano, bo y, też w trzydziestym dziewiątym Żydzi byli mordowani, ale nie byli jeszcze mordowani planowo. No to byli mordowani, no niestety to musimy powiedzieć, tak trochę dla rozrywki, jak żołnierze, żołnierze niemieccy bądź esesmani zobaczyli Żydów, no to tak mordowali, no bo, no, no bo Żydów się morduje, bo można było, bo, bo chyba nawet więcej, bo tak trzeba, tak, bo oni, oni, o, oni to szaleństwo e, czystki rasowej, oni, oni, oni rozumieli swoją, e, rozumieli swoją funkcję, no ale, ale potem mamy do czynienia no, z całym ogromnym procesem wymordowania no, ogromnej części polskiej populacji, prawie trzy miliony polskich obywateli pochodzenia żydowskiego, no, stosunkowo w krótkim czasie yy,
Bo można było. Tak, apogeum jest w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, dwa lata wcześniej, jeszcze wiosną,
zostało wymordowanych. Tak, ten naj, najgorszy jest ten czterdziesty drugi rok, gdzie największym symbolem jest wielka akcja, likwida- tak zwana wielka akcja likwidacyjna, jak to Niemcy nazywali, w warszawskim getcie, gdzie w kilku, ciągu kilku miesięcy zamordowano prawie czterysta tysięcy ludzi i, i, i takim symbolem tej zbrodni jest, o którym chyba nie do końca mamy świadomość wymiaru tego symbolu, jest obóz w Treblince, gdzie, bo my zawsze mówimy o Auschwitz, w którym, w którym, w którym wymordowano milion, milion sto tysięcy osób, głównie Żydów, ale to, nie, to byli głównie Żydzi z całej Europy, ale w samej Treblince wymordowano, wedle, to nie jest wyliczone do końca, osiemset, być może dziewięćset tysięcy obywateli polskich, bo to są ci Żydzi byli obywatelami polskimi.
ale w tym samym czasie był Bełżec, Sobibór. W tym samym tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku
E, tak. Czyli pamiętajmy, że Treblinka prawdopodobnie jest największym polskim cmentarzem na, na naszych ziemiach.
W tym samym tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Niemcy rozpoczynają Akcję Zamość, czyli ludobójczą akcję, jak sami mówią, przebudowy etnicznej Zamojszczyzny, co miało być wstępem, takim programem pilotażowym realizacji Generalnego Planu Wschodniego, opracowywanego w S S w innych komórkach podległych komisarzowi Rzeszy do spraw umacniania Niemczyzny na wschodzie, czyli Himmlerowi. I tu mamy do czynienia w tym straszliwym tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku rzeczywiście z orgią bestialstwa, okrucieństwa, którego czytelnym, najbardziej takim okrutnym symbolem jest los dzieci Zamojszczyzny.
Kolejną. No właśnie, bo my mówimy tutaj o Generalplan Ost, czyli Generalnym Planie Wschodnim. Tych planów było kilka i ostatecznie to miał być generalny plan osadniczy, Generalsiedlungsplan. Bo mówimy o tej i zaczęliśmy od tego, że to miał być nowy rodzaj wojny. Bo to nie była wojna, ja bym powiedział tak, która ma przede wszystkim mieć wymiar i charakter militarny, tylko to miała być wojna, która miała mieć charakter rasowy. To miała być wojna rasowa. I to, co my do tej pory omówiliśmy, to jest właśnie takie przykłady owej wojny, wojny rasowej. Bo jaki był plan niemiecki? No na czym polegał ten najbardziej ogólny plan osadniczy, Siedlung, osadnictwo? On miał dwa, dwa momenty, czy dwa etapy. Najpierw to było, to były wysiedlenia, Aussiedlung, a potem zasiedlenia, Ansiedlung. Wysiedlenia to często ma, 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 mają charakter, to co Niemcy rozumieli poprzez wysiedlenia, to, ty, to nie było tylko wypędzanie obywateli polskich, a potem obywateli innych podbitych krajów na wschodzie ze swoich domów i mieszkań. Pod wysiedlaniem również była fizyczna eksterminacja, bo Holokaust to też, jak sobie przypomnimy, te dyskusje w trakcie konferencji w Wannsee.
Jak nie nazwać morderstwa morderstwem?
Tak, to, to też mówiono o wysiedleniach, ale tak naprawdę pod pojęciem wysiedlenia, jeśli idzie o Żydów, myślano o ich fizycznej eksterminacji i fizycznej likwidacji. Czyli pierwszy plan, czy pierwszy etap tego generalnego planu polegał na tym, żeby oczyścić yy, ziemię, tak? A drugi element tego planu polegał na tym, żeby na tej oczyszczonej z elementów dla Niemców niewłaściwych ziemi zasiedlić to właśnie Niemcami, ale właściwie chodzi o to, o kogoś innego, o Nordyków, tak? O tych, o tych, o tych, o, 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 o tą, o tą nową, nową, nową rasę. Bo to wracamy znowu do tego, jak mówił Hitler, ziemi się, ludzi nie można zgermanizować, germanizujemy ziemię. I to był sens całego tego planu.